A wtedy padał deszcz. No i niestety deszcz przerwał nasze rwanie wiśni. Wiśnie tutaj Sylwan chowa.
No, przerwałem.
Tyle udało nam się urwać. Ale jeszcze za mało. Wujku, ty mówiłeś, że co, że wczoraj dwa razy zmokłeś?
Tak, ale wysechnąłem.
Ale wysechnąłeś? Bo ja...
I teraz moknę trzeci raz.
<laughs> Ale słyszałem, że ubranie schnie na tobie.
Bo ja mam szybką przemianę materii.
<laughs> No i widzicie, tak to jest właśnie. Jak ktoś ma szybko przemianę materii, to nie musi nawet suszyć ubrania. Wyszuszy się wszystko na miejscu. Lewą ręką. Ha! Widzieliście? Pozdrawiam Mario Neodymowego. Sylwan powiedział, że nie będziemy jeździć na magnes nad rzekę, tylko rzeka przyjdzie do nas.
Dawaj magnes.
O, i rzeka przyszła do nas.
Dawaj magnes.
<laughs> Dawaj magnes.
O kurde.
Grabisz wodę?
Grabię. O, tu dziecku wypadło jakiś.
Zabawkę. Patrz, pierwszy fant.
Sowa.
Pierwszy <laughs>
Pierwszy fant na oko. Bez magnesu.
Sylwan grabi rzekę. Już taki jest pracuś, że on nawet rzekę grabi.
Ładnie przeczesałem.
<laughs>
O kurde, żeby mi się trapery nie...
Nie nalało. Nie chodzi o to, żeby tutaj nam się nie lało do bazy.
Rów pełny.
Rów z wodą. Basen, o, ciekawe, czy basen już nabrał.
Basen nabrał wody.
Nabrał wody. No, trochę nabrał, ale oprócz tego jeszcze jarzębiny.
Basen musimy wyszorować, Wymyć, uszczelnić go.
no.
Bo są dwa.
I będzie test.
Tu jest dziurka i tu jest dziurka.
Aha.
I I będziemy Testować.
będzie test. jacuzzi.
Jakieś szorty założyć i będziemy się kąpać.
<laughs>